Bez, bez przegranej. Ale też
Jest to drużyna
uwaga, wrzutka w pole karne, Iniesta zdąży do piłki, jeden do zera. Tak, błąd, nieporozumienie obrony z e, bramkarzem e, wykorzystane przez Andresa Iniestę. To jest jego pierwszy gol od tego pamiętnego półfinału na Stamford Bridge. E, w jubileuszu klątwa została e, zdjęta.
zdjęta. Tak, to jest dopiero siedemnasty gol w meczu numer trzysta Andresa Iniesty w Barcelonie, a więc nie jest to piłkarz, nie jest to łowca goli, ale Tito Vilanova, asystent Pepa Guardioli przed tym meczem powiedział, zapytany o Iniestę, on może strzelać raz na rok nawet gola, byle to było zawsze tak ważne trafienie jak tamte na Stamford Bridge. No, te trafienie też swój ciężar ma, otwiera wynik spotkania z rywalem, który tutaj, jak to się ostatnio modnie w naszym kraju mówi, chyba zaparkował autobus przed własnym polem karnym.
O, Enrique chyba najbardziej zapracował na tę bramkę. On gdzieś w ogóle spóźniony, gdzieś za, za Crespo wybiegał. Przecież to, to nie jest e, jego miejsce, biorąc pod uwagę, że, że to Crespo jest lewym obrońcą i on był w polu karnym, tak jak powinien, ale gdzie był Enrique? Enrique e, parę kroków za Iniestą.